No to ruszamy na Kopieniec. Czy dojdziemy? To zobaczymy. Taka aura i baranki w tle.
A dwa tutaj sobie.
Tutaj są jeszcze dwa. O, następne kotki tu są.
<laughs> Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden śpi.
I jeszcze. Chodź moja.
Ej, gościu wyszedł na szczyt.
Tutaj jest jakiś e, las.
Mhm.
Patrz, patrz, tu jest kawałek.
Chmury pędzą.
Gdzie ta polana?
No to jest Polana Kopieniecka.
Ja widziałem taki stolik.
Powolutku, bardzo ładnie.
A dlaczego tam nie wolno iść?
A nie wiem. Posiłek na trasie. Pizza.
Pizza.
<laughs> Tyk. I już koniec wędrówki powoli.
No właśnie.
Że jesteśmy przy jakim sklepie?
Że jesteśmy w jakimś bardzo ogromnym sklepie ogrodniczym.
No, no właśnie. Tyle wspaniałych roślin.
No.